Dzisiaj 21 kwietnia 2019 jesteśmy nad morzem w Międzyzdrojach, w naszej pięknej kurorcie, w naszym pięknym kurorcie.
Kurorcie.
I nie bardzo nam się podobało w naszym Amberze, dlatego że przebudowano, zrobiono taką stołówkę, ale tu w hotelu Aurora, tu w hotelu Aurora, prawda?
Pięknie. Ładnie, Sympatycznie.
kochanie. Całkiem dobrze było, nie? W hotelu Aurora zjedliśmy, wypiliśmy co nieco i wesołego Alleluja, kochanie. Wesołego Alleluja w Międzyzdrojach. Wszystkiego dobrego.
Najlepszego.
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 Alleluja. Alleluja. Alleluja, tak jest. I jedziemy dalej. Gdzie jedziemy? No do Pobierowa, bo jesteśmy w Pobierowie. Gdzie najpiękniej? W Pobierowie.